Szanowni Państwo, mapa będzie wyglądała między innymi tak. Jest to jeden ze screenów zrzucony, tak żeby sobie zobaczyć. Po wejściu będziemy mogli zobaczyć różnego rodzaju naniesione miejsca. Mapa będzie wielowarstwowa, będzie można tam wchodzić i patrzeć na temat zagrożenia. Raz, że dane statystyczne będą też prezentowane, widzicie Państwo w tych kółeczkach te 14, 43, 9, to są zidentyfikowane miejsca zagrożone. Jest to oczywiście schemat przygotowany na potrzeby między innymi dzisiejszego spotkania. Ta mapa, która u nas pilotażowo ruszy od jutra, no będziemy ją napełniali, tak? Także bardzo liczę, że wszyscy się tutaj mocno w nią zaangażujemy. Oczywiście każdy z tych punktów można rozwijać, można się zagłębić, można zobaczyć, co się kryje za każdym z tego rodzaju zagrożeń. To jest pierwszy krok do zalogowania się w Krajowej Mapie Zagrożeń Bezpieczeństwa i nie możemy tego pominąć. Czyli regulamin musimy przesunąć aż do dołu i zatwierdzić, że się z nim zgadzamy. Dopiero wtedy system nas przepuści dalej. Szanowni Państwo, różnego rodzaju kolory, tak jak widzimy tam z boku, są to zgłoszenia. Ten pasek zielony, żółty i czerwony są to kolory przyporządkowane do określonego statusu danego zagrożenia. Kolor zielony to jest dodane zagrożenie. Kolor żółty jest to nadanie takiemu zdarzeniu statusu weryfikacja. I dopiero później, po tym, zdarzenie może uzyskać dwa statusy. Potwierdzone, czerwony, lub niepotwierdzone, to jest taki szary kolor. Oczywiście też można sprawdzać, jak wygląda na poszczególnych powiatach, w poszczególnych miastach, jak ta sytuacja wygląda. Też przypominam, będę jeszcze to dzisiaj powtarzał, że jest to pilotaż. To jest właśnie miejsce na to, żeby pewnego rodzaju pytania zadawać, żeby wnioski wypracowywać. Witamy bardzo serdecznie pana prezydenta, który do nas dołączył. Zapraszamy tutaj za główny stół. Być może pojawią się nam jakieś nowe pytania. Na pewno byśmy chcieli, o ile taka możliwość będzie, żeby na przykład dzielnicowy po wejściu na teren swojego rejonu mógł sprawdzić, jak to tylko i wyłącznie u niego będzie wyglądało. Oczywiście dzielnicowi się doskonale orientują w swoich rejonach, ale zdecydowanie łatwiej by im było, gdyby można było wygenerować z poziomu oczywiście administratora tylko i wyłącznie rejon swojej dzielnicy. Jest to jedno z pytań, jakie na pewno nam się pojawi już po zakończeniu tego pilotażu. Też mam taką prośbę do Państwa, abyście wszelkiego rodzaju uwagi nam zgłaszali, bo po pilotażu nastąpi na pewno podsumowanie i bardzo, bardzo byśmy chcieli przekazywać wszelkie wnioski, które na pewno będą poważnie potraktowane, jeżeli będzie taka możliwość, aby ta mapa działała jeszcze lepiej niż będzie działała przez ten miesiąc, to na pewno będziemy chcieli je wszystkie przekazać dalej.
Tak jak powiedziałem, można zakreślić pewien obszar, żeby sobie zobaczyć, jak wygląda, no, w tym przypadku akurat Warszawa. Zobaczcie Państwo, te zielone punkty to są miejsca jeszcze nie zweryfikowane, świeżo dodane. Aktualna lokalizacja to takie ułatwienie, żebyśmy nie musieli wybierać, szukać jakiegoś miejsca, aczkolwiek jest możliwość wybrania, jak to się mówi, z palca danego miejsca, czyli nie musimy być w tym miejscu, żeby wskazać jakieś miejsce zagrożone. Zbliżamy i poprzez dodanie, poprzez wciśnięcie tutaj na ten plusik możemy wybrać kategorię. Jest to również ułatwienie, ponieważ czasami będzie tak, że nie do końca orientujemy się, jakiego rodzaju zdarzenia mogą być skategoryzowane, tak żeby nam, jako policji albo innym służbom, do których zapewne też takie informacje będziemy przekazywali, łatwiej na danym zdarzeniu pracować, łatwiej je zweryfikować. Być może się okazać, że jeszcze ten katalog jest nie do końca spełniony, że trzeba będzie jakieś kategorie dodać. Tak jak Państwo widzicie, na chwilę obecną, tak na pierwszy rzut oka, to mamy tutaj wszystko, o czym moglibyśmy pomyśleć pod kątem stwarzania zagrożenia dla bezpieczeństwa. Wybieramy na przykład złą organizację ruchu drogowego i tutaj też po zweryfikowaniu takiej informacji pamiętajmy Państwo, że będziemy występowali do różnych instytucji, no bo policja sama z siebie takiego oznakowania nie zmienia. Aczkolwiek jeżeli z tytułu złej organizacji ruchu drogowego dochodzi gdzieś do zagrożeń, to również będziemy zobligowani do tego, żeby w trybie pilnym tam nasze służby się pojawiły i neutralizowały takie zagrożenie. To, o czym mówiłem i o czym jeszcze raz chciałbym powiedzieć. Taki komunikat się będzie za każdym razem pojawiał, jeżeli będziemy starali się dodać dodatkowe zagrożenie. Czyli nie jest to tożsame dodanie tego zagrożenia ze zgłoszeniem alarmowym. Oczywiście datę zagrożenia możemy wybrać z kalendarza, żeby nam było łatwiej, bo też nie jest tak, że to musi być data aktualna, mogło być zdarzenie, które miało miejsce ileś tam dni wcześniej. No i takie zdarzenie, jak już się pojawi, to tak jak wspominałem, ma kolor zielony. Poszukiwanie z paska to tak jak widzicie Państwo, zielone to są zgłoszone, żółte w trakcie weryfikacji, czyli do 2 dni nadajemy status na żółty, na weryfikację i później do 3 dni na zweryfikowanie. Czerwone potwierdzone, szare niepotwierdzone. Jest też taka procedura, że jeżeli uporamy się z danym zagrożeniem, czyli coś miało status czerwony, później my to zagrożenie zlikwidujemy, a po chwili zostanie dodane w tym samym miejscu takie same zagrożenie, to my całą procedurę zaczynamy od początku, czyli weryfikacja i ewentualnie status potwierdzony lub niepotwierdzony. Z niektórymi zgłoszeniami, z niektórymi miejscami zagrożonymi będzie nam zdecydowanie łatwiej, bo one mogą na pewno się pokrywać z tym, o czym my już wiemy. Być może nasze służby już w danym miejscu są zadaniowane, a ktoś takie miejsce nam doda.
To jeszcze jeden rzut okiem na mapę. Mapa jest bardzo funkcjonalna i tak naprawdę ona jest mocno intuicyjna, łatwa w obsłudze i taki cel przyświecał osobom, które ją wykonały. Szanowni Państwo, ja zachęcam do zabierania głosu. Jeżeli ktoś z Państwa jeszcze chce na ten temat porozmawiać albo o czymkolwiek powiedzieć w ramach tego obszaru tworzenia map zagrożeń bezpieczeństwa, to zachęcam do zabierania głosu.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Przepraszam za te kilkuminutowe spóźnienie, ale przed chwilą skończyły się 16. Igrzyska Polonijne Młodzieży Szkolnej, w których też miałem zaszczyt uczestniczyć i zamknąć te igrzyska, więc czekałem do samego końca. Bardzo się cieszę niezmiernie z tego, że to, o czym dyskutowaliśmy jeszcze kilka miesięcy temu w Łomżyńskim Ratuszu, gdy przedstawiana była koncepcja Krajowej Mapy Zagrożeń, dzisiaj jest już przekazywana nam, samorządowcom, w wersji takiej, jakiej oczekiwaliśmy. Te wszystkie uwagi, które pojawiały się podczas konsultacji społecznych i to nie tylko przecież w Łomżyńskim Ratuszu, bo takich spotkań z mieszkańcami było bardzo dużo, w których uczestniczył pan komendant, nie tylko w Łomży, ale także przecież w całym regionie łomżyńskim. Temu wszystkiemu patronował, bo idea krajowych map zagrożeń jest to idea ministra Jarosława Zielińskiego, który też wielokrotnie o mapach zagrożeń, o tym jednym z pierwszych swoich pomysłów bardzo mocno lobował, między innymi tutaj w województwie podlaskim, i cieszę się niezmiernie z tego, że ten projekt jest realizowany. Bo to, co mówiłem parę miesięcy temu, że dzięki temu, że krajowe mapy zagrożeń powstaną, zwiększy się bezpieczeństwo mieszkańców Łomży. O bezpieczeństwie mówimy dużo, mówimy na sesjach, mówimy na poszczególnych komisjach, przede wszystkim na Komisji Bezpieczeństwa. I stwierdzić możemy, że Łomża jest miastem bezpiecznym, ale też od czasu do czasu pojawiają się różne incydenty, których pewnie można byłoby w jakimś stopniu uniknąć, niektórych, niektórych nie, bo są często o tym decydują inne przesłanki, na które my, osoby odpowiedzialne za bezpieczeństwo, wpływu na to nie mamy, ale chodzi o to, żeby minimalizować zagrożenia i na pewno Krajowa Mapa Zagrożeń, która powstała, jest jednym z instrumentów, które pomogą poprawić jeszcze bardziej bezpieczeństwo w naszym całym kraju, a mówiąc w kontekście samorządów naszych z województwa podlaskiego, także w naszych małych ojczyznach i to widać też po zaangażowaniu samorządowców. Obecni dzisiaj są na sali przedstawiciele różnych instytucji, ale są też samorządowcy, wójtowie, starosta. I to świadczy o tym, jak to jest ważny pomysł z perspektywy bezpieczeństwa w naszych gminach i cieszę się niezmiernie z tego, że właśnie Łomża i samorządy z powiatu łomżyńskiego bardzo aktywnie się włączyły w tworzenie Krajowej Mapy Zagrożeń.